Siemanko moi drodzy, z tej strony Dave. Witam Was w następnym odcinku z przygotowań do ultra. Edycja górska, że tak powiem dzisiaj. Słuchajcie, jedziemy zaraz do Karpacza na 2 dni obozowe. Mamy 9 rano, więc myślę, że tam będę koło 12, 13 godziny i będziemy śmigać do jutra, a jutro już wracamy. Taki spontaniczny wypad, żeby pobiegać po tych górskich terenach trochę więcej. Dzisiaj będzie rower i luźny bieg w takich godzinach popołudniowo-wieczornych nawet, a jutro już sam bieg około 6-7 godzin, więc będzie co robić. Zaczynam dzień od śniadania, od takich dwóch wrapików śniadaniowych z jajkiem, szynką, ser, papryka, ogórek i suszone pomidorki. Tak, żeby mi to dało energię na początek dnia. Do tego kawka, co ja zajadam. I zaraz będziemy ruszać. Zaraz będziemy ruszać. Powiem Wam trochę kitowo, bo wczoraj u nas było 27 stopni i słoneczko i było w ogóle mega zarąbiście. A dzisiaj pada deszcz i widzę, że prognoza też w Karpaczu dzisiaj deszcz 16 stopni, jutro 13 stopni i deszcz. <laughs> Więc nieciekawie. Akurat jak odjeżdżam w niedzielę, będzie 19 i słońce. W ogóle tam pokazuje cały tydzień deszcz, ciekawe. No góry, góry. Nie ma lekko, jak to się mówi. Ja sobie wczoraj cały sprzęt już popakowałem, więc jeszcze z takich niuansów sportowych wam pokażę, co biorę. Buty, które są trailowe. Ostatnio biegałem, jak byłem w Karpaczu, to jeszcze w starym roku, w butach starych Pegasusach, jakichś 36, 7. One tak miały zjechaną podeszwę, że się ślizgałem, a te były na promce za 250 ziko. Więc mega, mega fajny, dobry but. On tam był chyba przeceniony z 400, więc wchodzi. Zobaczymy, jak będzie się w nim biegać. Wczoraj przymierzałem, to pasowało idealnie. To jest Gel Venture ten. A druga rzecz to kijki z Decathlonu, ale fajnie wyglądają i fajnie, no myślę, że będą fajnie działać. One są bardzo lekkie. Są zwijane, trzyczęściowe. Zostały mi 2 godzinki jazdy. Słuchajcie, takie korki, że godzinę to praktycznie przejechałem w godzinę 35 km. Dobrze, nawet nie wyjechałem, ale teraz już idzie. No wiadomo, też na święta pewnie ludzi, nie wiem, może wracają do domu albo jadą gdzieś w góry też.
Jem sobie teraz owsiankę. Mi zostało 2 godziny do dojazdu. Jadłem śniadanie, czyli te wrapy tak z 3-3,5 godziny temu, więc to będzie za mało, żeby od razu iść na rower. Więc jem owsiane, zajadę i rower i praktycznie później od razu na taki bieg, może 2 godzinki, taki trekking bardziej. Zobaczyć jak okolica i w ogóle. Daktyle, borówki, maliny, mleko i gorzka czekolada. Już prawie dojechałem, no ale jest mały problem, bo pada deszcz i nie zapowiada się, żeby przestało i pada coraz mocniej, a miałem zrobić teraz rower. Ale w sumie to ani chyba roweru nie zrobię, ani biegu. Nie wiem, czy nie będę musiał czekać, no chyba, że no mam jeszcze 10 km, że ta droga się, w sensie, że przestanie padać zaraz, bo kurde będzie lipka, lipka totalna. No jutro też mi pokazuje deszcz. Jeszcze biegać to nie jest problem, ale na rower to tak wiecie, trochę przypał, bo gdzieś się można poślizgnąć i jest gnój. Raz tak miałem przecież ostatnio, znaczy nawet nie ostatnio, ale dwa razy jak w sumie tego gravela kupiłem, byłem się przejechać i mnie wywaliło dwa razy, nie? No gdzieś na prostej drodze praktycznie, lekko skręciłem na pasach, albo gdzieś na jakimś przejeździe i gleba. O, chociaż teraz przestaje padać. Jest nadzieja. Dalej w Karpacz przestaje padać, więc zajebiście. Teraz tak kropi w sumie. Więc dobrze. A mi się uszy zatkały. Więc no, zobaczymy. Oby nie padało, bo kurde mam zameldowanie o 15 dopiero też. Od 15 mogę. Pada deszcz. Kurde, przestało padać jak tu zajechałem. Siedziałem 15 minut w aucie, bo sprawdzałem jakąś trasę fajną, znalazłem coś, ale teraz znowu zaczęło padać. I tak wiecie, dosyć kurde sobie popaduje. No nic, no nie będę tu siedział przecież. Robimy robotę. Jedziemy i tyle. Zobaczymy, co z tego będzie. Musiałem trochę zespeedrunować wszystko, bo jest 17 już.
Bieg 17. Wykonałem rowerowanie. Godzina chyba 40 mi wyszło. Niecałe 30 km, 600 przewyższenia. I powiem wam, że tak mnie lędźwiowy bolał. Odcinek lędźwiowy, że masakra po prostu. Byłem <laughs> zdruzgotany tym. Zjadłem szybko michę. Idę teraz po kawkę, bo mi brakuje. I myślę, że za godzinkę jeszcze pójdę na taką godzinę 20 na takie małe rozbieganie. Spacerek, zobaczyć, jak te kijki działają i w ogóle. No a jutro ogień. O kurde. Ale mi się nie chce. Dopiero wam powiem, że usiadłem sobie. Chyba z pół godziny czy 40 minut zajęło mi wnoszenie rzeczy i pójście po tą kawę i jedzenie, więc w sumie jest w pół do 18. Chciałbym iść o tej 18, chwilę po, zachód jest do 20 dopiero. Bo no, że jak już tu jestem, to żeby wykonać tej pracy jak najwięcej. No dzisiaj fakt taki, że dość późno wyjechałem, bo to była 10. 10 to była, nie? Jeszcze w sumie 4 hajazdy wyszły, więc tak średnio. I z tego względu, no co, no, jak zwykle Dave spóźniony, ale nie no, śmieję się. Dobrze jest, dobrze jest. Ten rower spoko. Jutro w sumie jest taki najważniejszy trening. Dzisiaj to tylko troszkę, żeby no tej objętości więcej też wrzucić. Dobra guys, jesteśmy... O, jak ładnie tu. Wczoraj 27 stopni, a dzisiaj 15, już 14. Ciemno, szaro, pada deszcz. Kurde, inny świat normalnie. Hej. No i co? I to <laughs> jest moja kolacja, pizka Donatello z kurczakiem. Ona ma 800 kalorii i tutaj Nutella, to jest nie wiem, czy 50-60 gramów Nutelli, banan, dwie grahamki, ale nie wiem, czy zjem całe. Czy dam radę. Tu mam jeszcze smoothie. No ładuję tak typowo te węgle przed jutrem, bo dzisiaj zegarek mi pokazuje jest 8:43, 20:43 i niby spaliłem 4346 kalorii. Więc tak 4500, 4600 dzisiaj wyjdzie overall. Na jutro bieg kurde 6-7 godzin, więc no dobrze by było załadować. Dobrze by było załadować i tyle. Więc zajadam, postaram, co ja gadam. Ja tego nie zjem, pewnie, że to zjem. <laughs> No. Na rano mam owsiane i na później mam też jedzenie, które sobie dzisiaj robiłem wczoraj wieczorem. W lodóweczce mam makaron. I to będzie w aucie, bo w sumie do 11 mam wymeldowanie, więc wstanę sobie o 8.
Zjem owsiankę koło 9, pójdę na bieg na 10, tak żeby było 11, 12, 13, 14, 15, 16, no 9 lepiej wyjść. I na chatę, nie? Pobiegałem dzisiaj, w sumie pobiegałem, no taki trekking trochę z kijkami, obczajałem je. Wyszło tam, nie wiem, 7,5 chyba, 8 km, godzina 10. Trochę przewyższeniem, bo było 500 metrów, cały czas pod górkę szedłem w jedną stronę i zbieg w drugą, nie? To wiadomo jak w górach. Jestem ciekaw, jestem podekscytowany, jak to wyjdzie, kurczę. Bo ostatnio jak tu byłem, to chyba biegłem 3-3,5 godziny, pamiętam. Biegałem na Śnieżkę i z powrotem, a teraz no raz dłużej. Więc kurde, no jestem ciekaw, jak moje nogi, jak moje ciało się zachowa przy tak długim wysiłku w górach. W sumie 4H robiłem najdłuższy bieg, no to byłem zdygany wtedy, nie? Tutaj 6, 7, zobaczymy, jak będzie dobrze szło, no to pójdę pod 7, ale nie wiem, czy jest sens w ogóle tyle, bo tu chodzi bardziej o regenerację, nie? Później jak wrócę, ile dni będę, bo niedziela na pewno będę off. I zobaczymy jak poniedziałek, nie? Więc te nogi będą się kilka dni na pewno regenerować. Siemanko, moi drodzy, następnego dnia górskiego kampu. Ale się wyspałem dzisiaj. Tak się czuję, że naprawdę pospałem. Wstałem po 7, ale zjadłem jeszcze owsianeczkę. Szybko, żeby się, tak wiecie, doładować i <laughs> poszedłem jeszcze spać. Jest teraz 9:10. Ubieram się, wszystkie ciuchy do auta. Muszę stąd wyjechać i gdzieś zaparkować na jakimś parkingu 24H. A nawet nie 24H, ale żebym miał te kilka godzin tam dla siebie. Jeszcze kawkę na parkingu, za którego zapłaciłem 40 zł. Tam gdzie ja mam, no to już mogłem ewentualnie siedzieć do 11, do 13 mieć auto, a ja wrócę o 17, przed 17, jak się uwinę, więc no Lipton, kurde, bo no, 4 dyszki za parking, ludzie, to nie jest hop siup, no ale no nic. Pijam kawę, zimno w ogóle jest dzisiaj. Ja już w sumie wszystko mam, jestem tak zapakowany w żele, w pitko, kijki tu mam, nie wiem, gdzie mogę, będę sobie mógł, kurde, one gdzieś mi tu, nie chcę z nimi cały czas biegać, chciałbym je gdzieś chować, tylko nie mam, mam miejsce z tyłu, ale ja tam nie sięgnę, więc no trudno. I w górę. A tu wieje, kurwa. Masakra.
To jest 2,30 km mi zostało. Nie, no ale powiem wam, że już jestem tak, nogi, nie? I psychicznie też trzeba jeszcze popracować nad psychiką, bo 6 godzin i 20 minut mi tak wyjdzie. Taki czas, ale po prostu jestem rozjechany jak młody. Nie może tak być. A ultra to jeszcze raz tyle, nawet jak nie więcej. No nie może tak być. Ma być ogień na tłoki. Jestem zmęczony już jestem. Ochotę na hot doga i kolkę zimną. Wow, na chatę. Okej, czas na quick thoughts po bieganiu, 6-godzinnym bieganiu <clears throat> i ogólnie po obozie. Słuchajcie, pierwsze co wam powiem, to te ultra mnie zniszczy. Naprawdę to będzie coś niezapomnianego, to na pewno. Ale trzeba robić takie rzeczy. Ja dawno nie przestałem wychodzić ze strefy komfortu, już naprawdę od dawna, okej, był ten maraton w Barcelonie, jakaś połówka ostatnio w Poznaniu na przykład, ale poza tym nic. A uważam, że takie rzeczy, takie po prostu taka droga przez piekło, droga przez naprawdę, kurde, ból, nas bardzo wzmacnia i bardzo zmienia nasz punkt widzenia i pcha do przodu. Więc czas wrócić i zrobić robotę, ale powiem wam, że takie <clears throat> celuję w 15 godzin, myślę, może się uda pobiec, no bo po dzisiejszym bieganiu, no kurczę, powiem wam, że trochę nawet bardzo ta pogoda zepsuła ten bieg, bo generalnie odpaliłem ten szlak, który pokazywał 6 godzin 47 minut i 53 kilometry. Ogólnie nie wiem, czy to jakiś pros po prostu robił tę trasę, czy co, ale ja nie wierzę, żeby ktoś zrobił, no na przykład ja po prostu może jestem za słaby, ale naprawdę tam było 1700 metrów w górę praktycznie, cały czas góra, góra, góra. No ja na tym nie byłem w stanie biec, no tam to był marsz z kijkami, później do góry już tyle pobiegałem, ale z kolei był tam śnieg.
A jak był śnieg, no to się nie dało zrobić nic, bo się ślizgałem, dwa razy gleba, <clears throat> z boku był praktycznie już klif, już praktycznie nie było nic, bo trzeba bardzo uważać. Wiało strasznie, chmury, no nie było nic widać i dlatego się zdecydowałem, żeby zmienić tę trasę, a i tak po zmianie trasy, gdzie miałem 13 km mniej finalnie, i tak miałem 6 godzin i 10 minut, więc naprawdę tamta trasa mi zajęła 9-10 godzin, a nie o to chodzi. Jeszcze chcę, no na tym poziomie teraz nie mogę po prostu tak jeszcze no szaleć i powiedzmy maksymalnie, gdzie za 2 tygodnie chyba pobiegnę, no to tam może wyjdzie tej objętości tak w ciągu treningu no 7 godzin właśnie, nie? 7, 7,5, ale to już jest maks. Tak, żeby było pół tego czasu wysiłku, ile będzie na ultra. <laughs> Więc będzie ciekawie. Ja też nie wiem, jak ktoś startował w ultra i ma jakieś podpowiedzi. Ja też mam wagę oczywiście, mam 99 na budziku. Teraz to i tak 6 mniej, bo byłoby naprawdę ciężko. Generalnie kondycyjnie jest bardzo dobrze, znaczy tlenowo po prostu, bo się no nie męczę aż tak, ale kwestia wagi i mięśni, bo mięśnie naprawdę dostałem, czuję poślady, czuję łydy, czuję achillesy też już przy takim dłuższym wysiłku, więc naprawdę no to daje się we znaki. W listopadzie też byłem w Karpaczu i wbijałem na Śnieżkę, to tam bodajże 21 km mi zajęło 3 godziny. No więc praktycznie to samo wyszło mi teraz, tylko raz tyle. Tylko teraz przewyższenia to miałem 1800, 1700 chyba 70 metrów. Nie chcę was skłamać, ale bliżej 1800 metrów przewyższenia. No spore górki. Ja właśnie mam też pytanie, jak ktoś biegał ultra dla was. Co robicie, jak atakujecie podbiegi? Bo ja raz, nie wiem, jak, zależy jaki podbieg, ale czasami próbuję podbiegać, czasami szybki marsz, czasami wolny marsz. Sam później nie wiem, co lepsze. Na zbiegach staram się w sumie cały czas biegać, jak jest płasko też biegam, nie? A na tych podbiegach generalnie ciężko i mam właśnie pytanie do was, jak wy to robicie. No ja teraz też wracam w sumie na chatę, jeszcze 2 godziny, żeby dojechać. I po obozie. Zastanawiam się, bo jeszcze właśnie te 7 godzin treningu, czy też znowu nie przyjechać do Karpacza lub gdzieś bliżej moich okolic i gdzieś też po jakichś pagórkach pobiegać chociaż, a nie po płaskim. Jeszcze temat do przemyślenia, ale no, to tyle. Peace out.